Jeśli ktoś chce iść ze mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. I te słowa uderzyły w moje serce bardzo, bardzo mocno. Te słowa jak ulał pasują do mojego życia, do tego sposobu bycia, który teraz sobą prezentuję. One mnie uderzyły w sposób szczególny, ponieważ pamiętam swoje życie przed nawróceniem. Kompletny chaos, brak zrozumienia, brak ufności do ludzi, brak po prostu jakiegokolwiek człowieczeństwa, gdzieś tam jakieś pragnienia przyziemne typu pieniądze i inne sprawy. I tak naprawdę taka droga prowadziła mnie tylko i wyłącznie do samozagłady, do wypukania się z jakichkolwiek jeszcze uczuć, które tam gdzieś na dnie serca jeszcze cały czas jakby wołały o pomoc. I teraz o to chodzi, że w momencie, gdy zawołałem do Pana Jezusa, to po prostu jakby to wszystko, ta droga, którą mnie poprowadził, jest drogą piękna, miłości, uśmiechu na twarzy, jakichś ciekawych rozmów, wyjazdów. Mogę kształtować rzeczywistość swoją, mogę charakter swój kształtować. Jest naprawdę fajnie, jest ciekawie, jest w tym dużo dobrego, jest w tym dużo miłości, mogę komuś podać rękę, pomóż i tak dalej. Ale właśnie dzisiaj rano sobie uświadomiłem, że to wszystko, to całe dobro, które po prostu we mnie jest, to nie jestem ja, tylko to jest Jezus, po prostu Chrystus, którego przyjąłem do swojego serca i który mnie prowadzi. Bo ja, będąc takim małym człowiekiem, gdzieś pośród tego zamętu rzeczywistości, w której żyjemy, po prostu sam do niczego tak naprawdę nigdy nie doszłem, nic nie ukleiłem, a szedłem typowo do samozagłady. I jakie to jest piękne, że Jezus daje nam możliwość odrzucenia tego wszystkiego, tych ludzkich takich jakichś skłonności i pokazuje nam drogę w Nim po prostu. On jest w nas, my jesteśmy w Nim i to jest przecież piękne. Słyszę niekiedy, ktoś mi może powiedzieć, że wpadłem ze skrajności w skrajność, bo wcześniej na przykład prowadziłem taki styl bycia, teraz prowadzę taki styl bycia.
Lecz co mogę powiedzieć na ten temat? Jeśli to jest skrajność, to ja po prostu życzę każdemu takiej skrajności, tego szczęścia w sercu i tej po prostu tego samozaparcia, które to nie jest tak naprawdę samozaparciem, tylko to jest ostoją, jakąś zbroją Jezusową, która nie pozwala nam po prostu zbaczać z drogi, nie pozwala się arogancko zachowywać i trzyma nas cały czas w ryzach miłości, współczucia, empatii do drugiego człowieka. I to jest tak naprawdę piękne, że dzisiaj my, ludzie, którzy gdzieś tam kiedyś odbijali się, chodzili po dnie tak naprawdę, mogą dać dobre słowo drugiemu człowiekowi, mogą komuś podać szklankę wody, ale jaki jest właśnie przyczyną tego wszystkiego jest to, że po prostu ja wyzbyłem się samego siebie. Powiedziałem, że ja już nie umiem iść, że ja nie chcę iść sam i poprosiłem Jezusa, poprosiłem Boga, żeby spojrzał na mnie, żeby ogarnął moje serce, wypełnił mnie radością, zrozumieniem. Niektórych rzeczy bardzo ciężko niektóre rzeczy zrozumieć i tak naprawdę modlitwa to jest petarda, to jest taka petarda, ona nam daje dużo, dużo zrozumienia, bo ten świat jest ciężki do zrozumienia, ale gdy się modlimy, Jezus daje nam odwagę do tego, by żyć tak jak trzeba w przykazaniach Bożych i po prostu pomału rozumieć sens wszystkiego po kolei, każdego szczegółu jednego, który w naszym życiu się pojawia, bo ponoć nic nie jest przez przypadek, nic ponoć nie jest, nie? I tak naprawdę ja od czasu, gdy przyjechałem od Medjugorje, Bóg już wcześniej się wiadomo pojawił w moim życiu, On był już od jakiegoś roku czasu jest i naprawdę oddaję Mu chwałę, hołd i cieszę się, nie wstydzę się, że z Nim idę, ale Medjugorje to dopiero było takie przypieczętowanie tego wszystkiego, tej drogi, którą idę i po prostu ja tam się zakochałem w Maryi. Się zakochałem do takiego stopnia, że oszalałem na jej punkcie i ja cały czas żyję tą książką. To są orędzia Matki Bożej z Medjugorje i ona po prostu ma tutaj codziennie dla mnie przekaz. Ja wstaję rano i czytam orędzie. Zaczynam dzień od orędzia, kończę dzień na orędziu. I cały dzień żyję tym orędziem. To są piękne orędzia, to jest zachęta, to wszystko, to jest, moim zdaniem, to jest Biblia, to jest po prostu taka Biblia XXI wieku.
Bo to jest bezpośredni przekaz od Matki Bożej. Ona po prostu wie, z czym się borykamy, jakim życiem żyjemy i ona nam daje bezpośredni przekaz do dążenia do świętości. Dlatego, no, jakby ktoś się pytał, nie, czy ja chcę być świętym, nie? Albo ktoś mi mówi, że o, teraz to się taki święty zrobiłeś, to tak, ja chcę być świętym, bo do nieba idą tylko święci ludzie. Dlatego jest czyściec, bo jak ktoś jest nie na tyle czysty, żeby iść do nieba, to musi iść najpierw do czyśćca, odcierpieć za swoje grzechy, a w czyśćcu są bardzo, bardzo... Trzeba cierpieć po prostu, odpokutować za to, co się zrobiło i tak dalej. Więc jeśli ktoś by mi się pytał, czy ja jestem święty, czy ja chcę być świętym, to jak najbardziej chcę być świętym, bo w niebie są tylko święci ludzie. Tam jest świętość, panuje pokój, tam nie ma żadnych grymasów, ludzie są w pełni szczęścia po prostu, są spełnieni, niczego więcej nie pragną, są w pełni szczęścia. Dlatego ja chcę być świętym, to jest oczywistość. Wczoraj właśnie ojciec Daniel, byliśmy w Częstochowie i ojciec Daniel powiedział, że jeśli chodzi o świętość, to tak, wszyscy powinniśmy dążyć do świętości. A czym jest świętość? Świętość jest właśnie tymi orędziami. Gdy będziemy żyć orędziem Matki Bożej, po prostu dojdziemy do świętości, bo ona nam daje przykazania, ona nas prostuje każdego dnia. Jaka to jest łaska, jaki to jest dar, że po prostu ona nam może przekazać, co tak naprawdę mamy robić, żeby po prostu odnaleźć się w tym świecie. I tak naprawdę to, co zsyła dla nas Pan Jezus, Pan Bóg, to, co nam daje, to jest najlepsze. Dlatego porzucić samego siebie, zaprzeć się samego siebie i prosić Boga o to, żeby On nas nakierował na właściwą drogę, to jest najpiękniejsze, co można w życiu dla siebie zrobić. Ponieważ jeśli Pan Bóg będzie naszym życiem kierował, to macie 1000% pewności, że nakieruje was na dobrą drogę i że da wam po prostu to, czego najbardziej potrzebujecie. A przez modlitwę objawi wam kawalątek jakiejś prawdy, jakiegoś zrozumienia. Po prostu będzie z wami cały czas, nie? Dlatego ja się wyrzekłem całkowicie siebie i poprosiłem Pana Boga, żeby On kierował moim życiem. Powiedziałem Mu, że moje życie już nie jest moim życiem, tylko moje życie już jest w Twoich rękach. I teraz Ty mnie prowadź, mam o wiele lepiej mam, nie muszę się martwić, bo wiem, że Jezus kieruje moim życiem i jestem w pełni szczęśliwy. Może jeszcze nie w pełni, bo na ziemi nigdy nie osiągniemy pełni szczęścia, ale już czuję namiastkę tego szczęścia. Wiadomo, są jakieś tam Walki duchowej i tak dalej. Gdzieś tam człowiek się boryka z różnymi myślami, ale naprawdę warto, warto dążyć do świętości. I to właśnie właściwie tylko to chciałem powiedzieć, tak chciałem się podzielić z wami dzisiaj przy niedzieli, pada deszcz, taki jest nastrój fajny, bo deszcz też potrzebny jest i tak dalej. Także zachęcam wszystkich, żeby dążyli do świętości i nie patrzeć po prostu na to, co kto pomyśli i tak dalej. Mam to gdzieś, nie? Naprawdę. Jestem z Bogiem, z Maryją w sercu, różaniec trzymam w ręku i nie muszę się niczego bać, nie muszę się bać krytyki, nie muszę się bać obojętnie czego, to ja się nie muszę bać. I Tośka się też nie boi i pozdrawiamy was wszystkich. Pa, pa.